No cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki, a dzisiaj szczególnie mocno witam fanów serii Minecraft. To jest jedna z najbardziej niedocenianych serii na równi z LEGO Friends. Co my tutaj mamy? Kopalnię Creeperów. No, co prawda jest to zestaw z roku 2019, ale muszę go nadrobić, no bo powoli pracuję nad drugą makietą z uniwersum Minecrafta. Jeżeli nie widzieliście wcześniejszej, no to tam was odsyłam, ale dzisiaj nie o tym. 834 klocki w środku, 4 minifigurki oraz 2 zwierzaki. Jest tam krowa i nietoperz. Co prawda Steve i Creeper są bardzo popularni, ale już Kowal czy też Husk, a po polsku Posuch, to jest coś ciekawego. Później wam opowiem, co to za postać, chociaż jeżeli gracie, to pewnie dobrze wiecie. No i co, otwórzmy to wszystko. Cena katalogowa to 380 zł bez grosza i tak za około 340 ten zestaw jeszcze hula, ale podejrzewam, że lada chwila podrożeje. Nie pozostaje mi nic innego jak tylko dżingiel i zapraszam na recenzję. Co my tutaj mamy, jeżeli chodzi o funkcje bawialne? Z tego co widzę, to sporo, naprawdę sporo TNT, ale też jakaś ciekawa metoda szybkiego transportu surowców z góry aż do skrzyni. Jest ten wózek, ale nie wiem, czy on mi się podoba. No, będzie można sobie nim jeździć, ale tak bardzo, bardzo topornie. Oczywiście creeper, ale ten creeper na przodzie. On tu robi robotę i zwraca uwagę. Zwrócił przynajmniej moją i stwierdziłem, on będzie częścią mojej zbliżającej się makiety. Być może jeszcze go powiększę, a może się okaże, że będzie odpowiedni. Zobaczymy. No i też dużo szarego budulca. To jest bardzo, bardzo spoko. No, nieźle. Ja nawet nie wiem, czy to jest kowal, czy kowalka, to piszcie mi w komentarzach, na pewno mogę liczyć na pomoc Jasiozaura. Okej, wysypmy. Ja rzeczywiście, no, grałem w jakieś takie początkowe wersje, później już YouTube, no, wciągnął mnie jak piaszczysty lej i po prostu tworzenie tych filmów tak mnie pochłonęło, że nawet bardzo mało gram w gry wideo. No, czasem się zdarza jeszcze w Global Offensive. Nie skończyłem nawet do tej pory Luigi's Mansion na Switcha, tam też trochę sobie jeżdżę Hot Wheelsami. O, ostatnio to też trochę czasu spędziłem przy Dying Light 2, ale też jestem gdzieś tam na początku. No słuchajcie, jak się tak na poważnie prowadzi ten kanał, plus jeszcze inne rzeczy, tam obowiązki zawodowe, rodzinne, no to potrafi to człowieka naprawdę przymiażdżyć, niczym jakieś kamienie, które tutaj spadają. Ale my się nie damy, słuchajcie, i lecimy, tworzymy ten kanał. Ale jeszcze zerknijmy, jakie reklamy innych setów tutaj znajdziemy. No właśnie, ten neterowy smok, to jest dosyć tanie. Mamy tutaj też tego Endermana, czy jak on tam miał. Może by warto uzupełnić, póki to nie wyjdzie, wiecie, tak ogólnie z oferty, bo potem te ceny mogą poszybować. I zobaczcie, też inne zestawy tutaj mamy. No bardzo dobrze wspominam chociażby ten tutaj statek piracki, kurnik też niczego sobie, chociaż nie pokazywałem go w ramach recenzji. Tam mieliście chociażby tą świńską farmę.
Oj, to był dobry set, a tutaj, no tutaj tak jak mówię, ten zielony stwór fantastycznie się komponuje. Na pudełku to nie bardzo mi się podobały te rozmycia tutaj, aż zbyt mocne w tej części, chociaż rozumiem, o co chodzi. Jakby mamy mieć taki wgląd w to, co się dzieje, a reszta ma być delikatnie rozmyta. Wszystko kumamy. Tutaj gdzieś już też widzę takie interesujące banery właśnie z łbem creepera, bo w końcu to jest, o, kopalnia creeperów, więc pod ten motyw wszystko jest podporządkowane. No i mimo, że to jest taki biom pustynny, to jednak dostajemy sporo zieleni przez tego olbrzymiego pampra. Z interesujących takich elementów to dostrzegam chociażby tabliczkę informacyjną, że coś tutaj może nam się stać, coś spaść na głowę, no i widzę już głowę posucha. Okej, no to idę budować i to jest taka liczba elementów, że jeżeli będzie speedbuild, to jakiś króciuteńki fragment. Możemy się tak umówić? To lecę. No słuchajcie, jaki to jest przyjemny zestaw. Idę przytaszczyć na stół swoją obracarkę, żebyśmy mogli się przyjrzeć z każdej strony, jak to wygląda. Oczywiście można powiedzieć, po co nam taka kopalnia. Nie mogła być zwykła, powiedzmy z terakoty, ale rozumiecie, jak działają zestawy. Jak jest kurnik, musi być duża kura. Jak jakaś farma świń, musi być świnia i tak dalej. No to się musi sprzedawać. Podoba mi się szczególnie to wejście z tą ramką, a w środku przedmiot, no ale musimy się temu przyjrzeć bardziej szczegółowo. Wszędzie są rozrzucone TNT i ewentualnie można byłoby rzucić trochę więcej roślinności, szczególnie na przodzie ten plac jest taki pustawy, ale myślę, że i tak jest ok. No i właśnie, czy to siedliszcze razem z łóżkiem, z piecem nie mogło być jakieś zasłonięte, zakryte? Jakby tu było kilka zielonych klocków i moglibyśmy to tak brać, no to byłoby chyba fajniej. Ale dobra, bo już wchodzę w szczegóły, przyjrzyjmy się tak detalicznie każdemu fragmentowi tego zestawu.
W tym świecie to jest bardzo naturalne, że jesteśmy jednocześnie górnikiem oraz kowalem. Zobaczmy, co znajduje się w tej niewielkiej siedzibie. Jest łóżko, jest piec do przepalania surowców, a także kowadło, co by coś nowego wykuć. Na górze znajduje się taki mały magazyn. Żeby dostać się do tej skrzyni, to musimy w górę te wszystkie postery podnieść, a tam, no wydaje mi się, że pszenica, ale poprawcie mnie, jeżeli się mylę. To jest fajny, prosty patent, że no ciężko to trochę włożyć, ale no nie wyciągniemy tego, jeżeli po prostu nie podniesiemy wcześniej tych takich banerów. Fajna ozdoba i oczywiście to jest nadruk. W Minecrafcie właściwie no nie ma naklejek i bardzo, bardzo dobrze. Słuchajcie, to wejście do kopalni, no magia, uwielbiam takie filary montowane na środku, to znaczy na jumper plate'ach. Przyjrzyjmy się, jak śmiga wagonik. No a wagon z uwagi na swoją konstrukcję bardzo dobrze trzyma się torowiska. Dlaczego? Bo tutaj na dole dostajemy no prawdopodobnie czerwony proszek i ja to tak interpretuję, no i przez to na boki ten wózek tak łatwo nie lata. Oczywiście jakbyśmy to wypchnęli, to prawdopodobnie łatwo to wykoleić, ale wiecie, o to chodzi, żeby była taka odpowiednia prowadnica i to śmiga, to działa. Zakręty też są w miarę wygodne, chociaż wiadomo, że nie ma tutaj żadnych kółek. Za chwilę wysadzimy ten wagonik w powietrze, ale jeszcze przyjrzyjmy się, co tutaj od przodu mamy. No na pewno plus, że do siedziska prowadzi drabinka, że mamy jakąś trawę rzeczną, czy też trzcinę cukrową, a także nowe plony. No i ten kaktusik, słuchajcie, uroczo to zbudowano i właściwie to pasuje, ale kaktus raczej bym umieścił gdzieś tutaj, a nie tak na skraju tego modelu. Tutaj wypływa jakaś lawa, jest na dodatek szkielet, a także nietoperz. I to jest jego wersja śpiąca, oczywiście do góry nogami, a tutaj jak te elementy odpowiednio przepniemy, no to mamy latającego nietoperza i może od razu Wam to pokażę, bo potem będzie ciężko, jak będziemy omawiać minifigurki i tak dalej. O, jest nietoperz. W elementach zapasowych dodatkowo dostajemy drugi pyszczek, więc jeżeli macie tam inne takie klocki, to z łatwością coś takiego zbudujecie. I to jest chyba najcenniejszy taki dodatkowy klocuch. No jedno skrzydło <laughs> też przy zapasówkach znajdziecie. Powieśmy go w ten sposób. No nie, nie, chyba jednak te skrzydła warto by zwinąć. No i pierwsza funkcja bawialna. Creeper się zbliża, creeper wybucha i wtedy my możemy zrobić coś takiego z wagonikiem. A ostatnio narzekałem, że te funkcje bawialne w Minecrafcie są takie słabe, że to słabo leci, a tutaj w 2019 jednak to dobrze leciało. Jak sami widzieliście, zarówno fragment terenu i torowiska gdzieś tam wyleciał w powietrze, no i wózeczek też całkiem nieźle się przeturlał. Nazwa zestawu to w końcu kopalnia, więc przyjrzyjmy się, jak to w środku wygląda. Ja bym rzucił mimo wszystko nieco więcej pochodni, ale powiedzmy, że jest ok. Gdzieś tutaj, w tym miejscu, gdzie następuje wyciąganie nowych surowców, to by się przydało, ale zobaczcie, możemy sobie tak wyciągać, wyciągać, później jeszcze to rozłupać i mamy tam prawdopodobnie trochę złota. Ja dużo mówię prawdopodobnie na tej recenzji. Jeżeli jakieś błędy merytoryczne tutaj powstają, to proszę naprowadźcie mnie w komentarzu, bo tak jak mówiłem, Dawno, dawno nie grałem w Minecrafta, gdzieś tam w początkowej jego wersję. No i zobaczcie, łatwo też sobie w zupełnie innych kierunkach, w inny sposób ustawić właśnie te skały. I dobrze, tak powinna wyglądać kopalnia. Co my tutaj jeszcze mamy? No funkcja bawialna po tej stronie, ale tym się zajmiemy za chwilę, bo chciałbym przetestować, czy rzeczywiście jesteśmy w stanie to złoto z góry spuścić i czy ono trafi do środka, do skrzynki, czy gdzieś tam nam poleci. Chyba w ten sposób trzeba ją ustawić. No i wy to będziecie widzieć na przebitce, jak wrzucam od góry w tego creepera złoto, a teraz wróćmy, żebyśmy zobaczyli, czy to faktycznie wpadnie do skrzyni. Uwaga! Cyk. Ty, no coś tam wpadło, coś tam wpada. Jest nieźle. Wiadomo, że tutaj możemy najpierw to wszystko jakby wrzucić do środka, a później używając odpowiedniego mechanizmu jakby zwolnić dźwignię i wtedy to nawet jeszcze lepiej tak za jednym razem spada w dół. Jest zadziwiająco dobrze, no bo z tych 6 jakby fragmentów złota jakiejś rudy, no to po prostu 4 nam do środka wpadły, także wow! Słuchajcie, mimo wszystko sprawdźmy to raz jeszcze, to znaczy na jeden raz wsypmy te 6 groszków, a później zwolnimy tą dźwignię i wtedy jak one się zachowają, czy się czasem nie poblokują w środku. No to co, jesteście gotowi na testy? Patrzymy, ile wpadnie do skrzyni. Leci, leci, leci. No i słuchajcie, pobiliśmy ten rekord, bo aż 5 drobin tutaj jest w wagoniku. Bardzo, bardzo fajnie. Zresztą tak naprawdę, jeżeli chodzi o te tory, to to też wygląda świetnie. No, ja tu jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tym zestawem, aż żałuję, że nie pokazałem go w tym 2019 roku. Ewentualnie właściwie niczemu by nie przeszkadzało, żeby ten creeper, jeżeli chodzi o oczy i pysk, był wypełniony czarnymi klockami. To też mogłoby dać ciekawy efekt. A jeszcze zerknijmy tutaj, jak wygląda ta gardziel, do której wrzucamy groszki. No i fajnie, bo tutaj, tak jak widzieliśmy, właściwie nic się nie blokuje. To lećmy jeszcze na tą stronę zobaczyć, jak działa TNT wpuszczone gdzieś tam między skały. Tutaj działa to, powiedziałbym, już bardziej klasycznie, to znaczy mamy dźwignię, musimy na nią nacisnąć, no i wypada jeden duży kamienny kloc. Szkoda, że to się jeszcze, tak jak tutaj na przodzie, nie rozwala na mniejsze elementy. No i na pewno fani Minecrafta docenią, że dostajemy te tabliczki. Raz jeszcze przypomnę, są to nadruki, czyli wskazanie kierunku oraz wskazanie zagrożenia. Jest, powiedziałbym, naprawdę świetnie. No i teraz ten wagonik może jechać tam sobie dalej, a w tym miejscu można już rozbudować całą trakcję.
No, prawie bym zapomniał, że w tej części również kryje się jakaś funkcja bawialna. To dla realizmu umieśćmy w tym miejscu TNT, przesuńmy ten jeden blok i wtedy dostajemy identyczną dźwignię jak tam po tej drugiej stronie. I teraz, no zróbmy wielkie boom. Kolejne fragmenty terenu i tutaj na szczęście to się rozdziela na dwie rzeczy. A co to jest? Jakaś glina? Napiszcie w komentarzu. I przejdźmy może do minifigurek, bo na przykład Posuch już po nas idzie, już się dopomina atencji. Tak nawiasem mówiąc, jakby wpadł do wody, to to prawda, że zmieniłby się w zombiaka? No tak przynajmniej przeczytałem, że Posuch to jest po prostu wariant zombie, tylko że na pustyni nie płonie od słońca, nakłada efekt głodu i w wodzie zmienia się w utopca, ale takim stadium pośrednim jest właśnie zombie. No i tutaj został przygotowany poprawnie, no zombiak też nie jest bardzo szczegółowy, więc tutaj nie będę się czepiał. Skoro to jest kopalnia creeperów, to ja bym widział może jeszcze jednego, dwa takie stwory, ale w gruncie rzeczy jest ok. Wolę za to dostać taką krowę, zwyczajną, nie żadną grzybową, i to jest fajna figurka zwierzęca. Natomiast oczywiście, no kowal. Kowal jest tutaj najciekawszy, najbardziej unikatowy, ma takie jakby okulary, ma fajny strój, było nie było takie ogrodniczki, coś w tym guście i to jest dobrze rozpikselowane. Wydaje mi się, że to jest skin dziewczyński, a tutaj oczywiście Steve. Dla takiej równowagi i higieny filmu, no to obrócę również go, żebyście wiedzieli, że tam nie ma właściwie żadnych nadruków. No i co, może trochę więcej akcesoriów by się przydało, ale nie przesadzajmy, jest ok. Najbardziej to się cieszę właśnie z tego posucha. No ale może więcej mobków też by się przydało, dlatego że przypominam, no w kopalni to kryją się pająki i tak dalej. No a tutaj mamy jeszcze, aha, tego tam nietoperza. Bardzo się cieszę, że uzupełniłem ten zestaw, bo on nawet na tle aktualnej oferty się wyróżnia. Niemniej jednak zobaczcie, ten nietoperz to jest malutki. Ze 2-3 takie mogliby w tej kopalni umieścić. Może jakieś pajęczyny, no już nie mówię, że pająk, bo on występuje także w innych zestawach i jest dosyć częstym mobem, ale niekoniecznie w roku 2019. No i też nie wiem do końca, dlaczego rzucili tutaj krowę. Ona jest trochę od czapy, ale się cieszę na tego mojego kolejnego minecraftowego zwierzaka. Zdecydowanie Posuch i kowal. To są takie jednostki, takie minifigurki, które tutaj zrobiły robotę. No i tak jak mówiłem, ewentualnie chciałbym móc jeszcze zasłonić to siedlisko z łóżkiem, ze skrzynią jakimś fragmentem zielonego kloca, ale tego nie dostaliśmy. Natomiast wjazd do tej kopalni to jest cudo. Dlatego moja ocena końcowa, uwzględniając zarówno cenę katalogową, jak i jakość tych klocków, które tutaj dostajemy, ich liczbę, no to powiedziałbym, że takie solidne 9 minus na 10. Ale nie zrozumcie mnie źle, no funkcje bawialne tutaj śmigają, a jeżeli chodzi o elementy zapasowe, to już gdzieś tam wcześniej je pokazałem. No to do zobaczenia i czekajcie, czekajcie na te minecraftowe filmy ode mnie.